Ananas jest słodkim owocem do jedzenia. Smacznego.
Bańki. Jak dmuchniesz w kółko, powstanie przezroczysta bańka. Czekolada. Pycha słodycz. Deska. Deska pochodzi z drzewa, a z deski powstaje stół. E jak ekierka. F jak farby. Farbami malujemy obrazy. G jak grzebień. Czeszemy nim włosy. Hulajnoga. Jeździsz na niej jak błyskawica. I jak imadło. J jak jaskółka. Frrr, to piękny ptak. K jak kwiaty. Rosną na łące i pachną. L jak lody. Mniam, mniam, bardzo zimne. Ł jak ławka. Siedzisz na niej w parku. M jak mydło. Do mycia. N jak noga. Do biegania i skakania. Hop! O jak ogórek. Dobre, zielone warzywo. P jak pasta do zębów. R jak ręka. S jak słowik. Ćwir, ćwir. T jak telewizor. Oglądasz w nim bajki, reklamy. Jaka to melodia! U jak usta.
Mówią na przykład tak jak ja. Pa, pa, pa.
Tralala. X.
Y.
Z jak zęby do gryzienia. Ż jak żaba. Skacze i rechocze.
I kumka.
Z jak źdźbło, łodyga zboża. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, X, Y, Z, Z, Ż.